Dzień dobry, witajcie kochani. Znacie już piosenkę Maszeruje wiosna. Mam nadzieję, że pobrykaliście razem ze mną. Dziś proponuję wzbogacić nasze pląsy o instrumenty. Można wykorzystać marakasy, bębenki, trójkąty, kołatki i wszelkie inne. A można też wykonać go samemu. Przygotowałam jajeczka z jajek niespodzianek, suchą soczewicę i ryż. Ziarna wsypałam do środka, zamknęłam, ozdobiłam i gotowe. Można wykorzystać różne inne pudełeczka. Poeksperymentujcie, zawsze świetnie Wam to wychodzi. Zaczynamy! Będziemy grać w takim rytmie. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. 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 Super!
Tam daleko, gdzie wysoka sosna, maszeruje drogą mała wiosna. Ma spódniczkę mini, sznurowane butki i jeden warkoczyk krótki.
Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go w górę wznosi, zielenieje świat.
Nosi wiosna dżinsową kurteczkę, na ramieniu małą torebeczkę. Chętnie żuje gumę i robi balony, a z nich każdy jest zielony.
Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go w górę wznosi, zielenieje świat. Wiosno, wiosno, nie zapomnij o nas, każda trawka chce być już zielona. Gdybyś zapomniała, inną drogą poszła, zima by została mroźna. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go w górę wznosi, zielenieje świat.